Siema, z tej strony Laymon i jako że w tym roku wychodzi Security Breach i zapewne wielu z was w ogóle zapomniało, że istnieje coś takiego jak F NAF, to chciałbym przedstawić moją wizję całej fabuły serii Five Nights at Freddy's. Nie będzie to jakaś wzięta z kosmosu teoria jak w dwa tysiące piętnastym roku, tylko analiza tego, co twierdzą fani oraz całokształtu całej serii. Także miłego oglądania. Zacznijmy od tego, że można fabułę podzielić na dwie części. Na główny wątek F NAF jeden do cztery, na rozwinięcia historii, które wyjaśniają wątki poboczne, czytaj historię Funtime'ów, czyli Sister Location do U C N A, oraz rozwinięcia historii, które odbywają się w tym samym uniwersum, ale nie ingerują w główną historię, czyli odrodzone Fazbear Entertainment od Help Wanted do Security Breach. Zacznijmy więc od wątku głównego. F NAFa jeden można uprościć w ten sposób, że zginęło pięć dzieci, ich dusze nawiedzają animatroniki, koniec. Jednak od czterech podstawowych odstaje Golden Freddy. Nie chodzi on po pizzerii i chce nas zabić, tylko pojawia się jako halucynacja. Poza tym, gdy Golden Freddy pojawia się na ekranie, widzimy napis It's me, a to oznacza, że akurat ten animatronik ma z protagonistą jakiś związek. Nie zapominajmy, że Nocny Stróż nazywał się Mike, a starszy syn Williama Aftona miał tak samo na imię, więc można to powiązać ze sobą, zdając sobie sprawę, że Scott nie planował robić kontynuacji jedynki. Wydaje mi się, że dziecko ugryzione przez Fredbeara we F NAF cztery to tak naprawdę młodszy brat Mike'a Aftona. Mike jako starszy brat dręczył swojego brata, który bał się animatroników i w dużym stopniu przyczynił się do jego śmierci. Teraz o FNAFie dwójce. Dostajemy tam marionetkę oraz to animatrony. Weźmy pod lupę marionetkę. W minigierce Give Gifts, Give Life zostaje ona pokazana jako istota, która ożywia zabite ofiary, pakując je do strojów animatronów, chociaż tak naprawdę wie tylko, jak sprawić, żeby dusza nawiedziła animatronika. Oczywiście, jak wiemy z FNAFa Sister Location, istnieje coś takiego jak Remnant. Tworzy się on, kiedy dusza nawiedza metal i jest po prostu płynnym metalem. Dokument, który widzimy w F F P S-ie, mówi, że jeżeli metal zostanie bardzo ogrzany, dusza zostaje uwolniona, a remnant można ponownie wykorzystać. Widzimy to w końcowej cutscence w prawdziwym zakończeniu, kiedy historia nawiedzonych animatronów się skończyła, ponieważ wszystkie dusze zostały uwolnione. Zostało to ukazane symbolicznie we F NAF trzy jak, jako minigierka Happiest Day. Teraz powiem o wszystkich pizzeriach, które moim zdaniem istniały.
Pierwsze powstały Fredbear's Family Diner oraz Circus Baby's Pizza World. Wnioskuję to po tym, że w Private Roomie w sekretnym zakończeniu w Sister Location po wpisaniu na keypadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy możemy zobaczyć kamery z domu z FNAFa cztery, co oznacza, że obie lokacje działały w tym samym czasie. W czasie, kiedy Fredbear's Family Diner jeszcze działało, pojawiła się pierwsza pizzeria Freddy'ego. Nie ma na to jakichś szczególnych dowodów. Moim zdaniem było tak dlatego, że we FNAF dwa jesteśmy stróżem w drugiej pizzerii, a pierwsza została zamknięta jakieś kilka lat wcześniej. Ponadto we FNAF cztery na telewizorze można zauważyć reklamę Fredbear and Friends, co sugeruje, że jest to nazwa marki sieci restauracji. We Fredbear's występował Fredbear oraz Spring Bonnie, natomiast we Freddy's występował Golden Freddy oraz drugi Spring Bonnie, który stał się Springtrapem, oraz inne animatroniki. Wskazuje na to Mangle w domu dzieciaka. Następnie była pizzeria z FNAFa dwa, potem z jedynki, a potem Dom Strachów Fazbear's Fright z trójki. Wydarzenia z F F P S-a odbywają się po FNAFie trzy, a nadchodzące Security Breach będzie prawdopodobnie na końcu osi czasu. Jeśli chodzi o wszystkie zabite dzieci, to jest ich tyle, ile animatronów. Nie, powinienem policzyć to chyba. szesnaście, czyli marionetka, pięć dzieci jako te animatrony, pięć dzieci jako stare animatrony z FNAFa dwa, które były używane w pierwszej pizzerii, i pięć dzieci, które nawiedziły animatrony we FNAFie jeden. W całej serii wystąpiły dwa ugryzienia. Najpierw The Bite of eighty-three, czyli FNAF cztery, oraz ugryzienie z osiemdziesiątego siódmego roku z FNAFa dwa. Animatrony występujące w F F P S-ie i U C N-ie moim zdaniem mogły być animatronami w pierwszej pizzerii Freddy'ego. Jednak mogę się mylić, ponieważ wśród zestawu nazywanego Medicore Melodies nie ma żadnego Freddy'ego. Chociaż nie wiadomo, czy pierwsza pizzeria w ogóle nazywała się Freddy Fazbear's Pizza, mogła się nazywać inaczej. Mangle występująca w domie we FNAF cztery może wskazywać na to, że był to odpowiednik Funtime Foxy'ego we Freddy's. Działał on do pierwszego incydentu w tejże pizzerii, po czym został przekształcony na zabawkę dla dzieci. Był rozbierany, nie, nie ma w tym żadnego, żadnego podtekstu. I składany z powrotem w różne kombinacje i tak powstała Mangle. Chyba opowiedziałem o wszystkich wydarzeniach, które uznałem, że najważniejsze. Sorki za to, że film wyszedł trochę chaotycznie, zrobił się z tego bardziej zbiór ciekawostek, no ale jestem jednak zadowolony. Jeżeli film wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę i suba. Dla was to jedno kliknięcie, a dla mnie jest to ogromna radość. Także to tyle ode mnie. Trzymajcie się ciepło i cześć.